Słoik. Sprawdzimy, jaką zawartość frakcji ma ziemia z kretowiska. Sypuję mniej więcej połowę słoika. Oznaczę sobie kontrolnie, jaka ilość jest sucha. Uzupełniam teraz słoik wodą. Tyle samo wody, co ziemi. Pół na pół. Zakręcamy. Trzeba dobrze potrząsnąć tak, żeby mieszanina była jednorodna. Jednolity kolor. Dobrze rozpuścić ziemię w wodzie. I możemy zostawić nieruchomo najpierw na dwie minuty. Minęły dwie minuty. Możemy sprawdzić zawartość piasku. To jest w tym miejscu. Teraz czekamy dwie godziny. Tutaj mamy ten nasz drugi dwugodzinny osad, który jest w tym momencie na tym samym poziomie, na który był cztery i sześć, więc spokojnie mogę to go oznaczyć. I spokojnie ten brud będzie się teraz przez kolejne dni osadzał, powiadam o ilości próchnicy i pyłów. A tutaj wyraźnie widać kolorystycznie, jak inny jest osad z piasku i faktycznie jest dobrze oznaczony. Tak to wygląda po około dwóch dniach. Nie wiem, na ile widać na tym materiale, ale mamy tutaj miąższość łącznie około sześć i pół centymetra. Góra się jeszcze nie przekolorowała. Jakieś cztery i pół centymetra, czyli około siedemdziesiąt procent stanowi frakcja pylasta i prawidłowo, bo jesteśmy w Krakowie na Prokocimiu, a tutaj same piaski. Ponad dwa centymetry stanowi warstwa takich iłów i pyłów, które są generalnie żyzne, więc to da ponad trzydzieści procent. No i na górze osadza nam się już warstwa iłu i substancje organiczne, które jakąś tam trzy pięciocentymetrową, yy, przepraszam, procentową warstewką funkcjonują. Także nie jest źle, aczkolwiek tą glebę trzeba mocno podlewać.